Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was ponownie w Medieval Dynasty, gdzie będziemy tutaj realizować dalszą część zadania dotyczącej zupy rybnej. Żonka nas wysłała na idealne pozyskiwanie idealnej zupy. No rybak wokół jeziora. Mam nadzieję, że wszystko tutaj przebiegnie pomyślnie, że faktycznie tu będzie wszystko w porządku. I mamy faktycznie Roland, zagadajmy. Witam, moja żona wspomniała o twoim... Wybacz chłopie, nie możesz do mnie mieć o to pretensje, to nie moja wina, że żonka nie może przestać o mnie myśleć. Po prostu tak działam na kobiety. Słucham? Ja mówię o twojej... O co chodzi tym razem? Mojej perfekcyjnie szerokiej szczęce, mojej nietuzinkowej osobowości, mojej zdumiewającej sylwetce, którą zdaje się być wyrzeźbiona z samego serca górskiego wierzchołka? Twojej zupie rybnej, panie kolego, twojej zupie rybnej. Rozumiem, wybacz, gdy jest się tak legendarnym pod tyloma względami, łatwo się pogubić. Najwidoczniej, proszę jedną miskę twojej specjalnej zupy. Pewnie, chyba że wolałbyś mały zakład. Jaki zakład? Co powiesz na drobny turniej rybacki? Założę się, że uda mi się złowić więcej ryb od ciebie. Powiedzmy w godzinę. Czekaj, czy ciebie nazywają przypadkiem rybimistrzem? W rzeczy samej, choć niektórzy nazywają mnie także zaklinaczem jezior. Patrzysz właśnie na najlepszego pieprzonego rybaka w całej okolicy. Tak dobrze słyszałeś w krainie. W dolinie byłem najlepszym, zanim skończyłem 15 lat. Więc jaki jest sens zakładania się z tobą? Przecież to oczywiste, że wygrasz. Ha, twoja uległość mnie bawi, ale twoja niechęć do zakładu już nie. Założę się o 50 monet, że nie sprzedasz mi tej zupy. 50 monet? Okej, spoko. Podoba mi się ta próba, naprawdę, ale nie pozwolę ci na łatwo tak się wykręcić. Oto twoje monety. Ha, założę się, że tego nie przewidziałeś, co? Przewidziałem. Cholera, jakiś bez lepszy hazardzistą nie myślałem. Stawiam stówę, że nie wytrzymasz w milczeniu przez 5 minut. Milczenie. Ryby są głupie. Sam jesteś głupi. Czy mógłbyś przestać już dawać mi pieniądze? Po prostu weź je z powrotem i daj mi tą zupę. <laughs> Ja bym mógł się tak dalej bawić, nie ma problemu, bym zarobił trochę. Dobra, koniec zakładu, walmy to nie sprzedam ci zupy, możemy się wymienić. Co takiego byś chciał w zamian? Chociaż jestem absolutnie najlepszym rybakiem, jakikolwiek istnieje, to nie jestem tak dobrym myśliwym. A zawsze chciałem mieć czaszkę żubra. Tak do ozdoby i w ogóle, jeśli jakąś dla mnie zdobędziesz, dam ci zupę. Niech będzie, przyniosę ci to, czego chcesz. No dobrze, tylko teraz tak, jeżeli dobrze pamiętam, mieliśmy w magazynie czaszkę żubra. Poczekajcie, gdzieś tutaj nasz magazyn, musimy zerknąć, żeby było łatwiej. Wiadomo, że możemy tam zasuwać magazyn zasobów. I chwila prawdy, jest, widzę maleńką, jest. I nawet nie jest droga za 30 monet, możemy w takim razie przynieść, nie ma problemu. Ja w takim razie pędzę do domu w kierunku pozyskując czaszkę żubra.
Zahaczyłem po drodze o Denicę, liczę na to, że kogoś tutaj jeszcze zgarniemy, że pojawi się jakaś jeszcze jedna persona, bo de facto chcemy powiększać tą naszą osadę. Do 50 mieszkańców jeszcze daleka droga. Witam, kim jesteś? Dobrowoj. O, jakie ty ładne statystyki potrafisz. Co ty tam umiesz, no? Wiesz co? Wiesz co, to jest kuszące, tylko tak, poczekajcie. Nie, nie tutaj, źle, wróć. Słuchaj, tworzę osadę. Czy byś nie zechciał dołączyć? No proszę, zechciał i super! I to mnie cieszy. To teraz tak, trzeba przejść do naszej osady zarządzanie. Mamy naszego Dobrowoja, widzę to faktycznie. I teraz tak, gdzie bym ciebie chciał? Co ty potrafisz? No, Może rolnik do szopy rolniczej. Byłoby to dobre. To tak, wróć tu z Ludwika. Ona mieszka tutaj. Nie tak. Tu jest prosty dom. W tym miejscu Ludwika tutaj ty mieszkasz. Dobra. Ty pracujesz w szopie rolniczej. A jak jeżeli ja bym chciał do tego twojego domku, no tak sobie myślę, że może do Ludwiki bym przypisał. W tym miejscu. Dobrowoj, słuchaj. Mam dla ciebie propozycję. Ty sobie zamieszkasz z naszą znajomą. To teraz tak, czy tutaj, tutaj to jest ten dom. Mały prosty dom, czy to jest ten? Kurczę, już... Nie, to nie są, to są te. Nie ten, nie ten, o ten. O ten to miał być ten dom. Z Dobrowoj zamieszkasz, brawo, brawo, zamieszkasz w tym domku. I ty się faktycznie zajmiesz naszą, sądzę, że uprawą na razie na polu, bo trzeba się tym szybko zająć. Tutaj jak z Ludwiką będziecie się zajmować rolnictwem. Chyba zadowoleni będziecie, tak mi się wydaje. Z Ludwiką chyba tam będziesz mieszkał, jeżeli dobrze pamiętam. Lorei Racimir, to my mieszkamy tutaj. Baldwina Lasota, dobra. Tutaj mamy Giborę. W tym domku mamy, tak, Gibora, Gibora. Tutaj mamy Rosalindę. Tutaj mamy Rudolfinę i tutaj mamy Ludwika Dobrowoj. No i super. I w to mi graj. Pasuje mi to. A my w takim razie wracamy do naszego domku. Zobaczyć, co jeszcze tam trzeba podziałać, bo parę rzeczy jeszcze tematów mamy tam do ogarnięcia, ale przede wszystkim tą czaszkę żubra, tak? Bo bez tego ani rusz, trzeba to wszystko ogarnąć. A, przy okazji, ciekaw jestem, czy zdążę spotkać się z moją żoną przed północą, bo wiecie, chcielibyśmy o potomka się postarać. Fajnie byłoby jeszcze to dzisiaj temat załatwić. Zobaczymy. To tak, poczekajcie, o tu jeszcze jest rozwalony wóz, to może zgarnę go. Udałoby mi się. Jest tu coś ciekawego w wozie? Nie ma nic, pusto. Dobra, to nic, wracamy w takim razie jeszcze pędem.
No to za dwie pieszczenie przy jednym ogniu i czaszka żubra i żonka. No zobaczymy, zobaczymy, czy zdążymy. Pędź, panie, pędź, jak na zbicie karku, złamanie karku. To tak, tutaj pamiętam, zostawiłem kilka rzeczy. Tą zgniliznę trzeba by to przenieść. Czy ja to dźwignę? Będzie ciężko. Nie da rady. <laughs> O, za dużo. Za dużo, więc trzeba chyba to będzie podzielić. Tylko tak, ekwipunek. Gdzie to będzie? Tutaj jest zgnilizna. 1000. No, wróć. No i co widzicie, nie mogę tego wyrzucić. No dawaj. To jest zgnilizna, dobra. To jest tak, na pół sądzę, że dałoby radę to podzielić, żeby to wywalić. Wszyscy będą zadowoleni. Dawaj, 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 dawaj. No, tak. O, za dużo. <laughs> Za dużo, za dużo, przegiąłem. Wróć. Ma być połowa. Wyrzucone. Dobra. A teraz mogę rzucić to do naszej stodoły. Jak najbardziej. Leć, panie, leć. Ciekaw jestem, czy żona nas czeka. Jak tam uprawy? Sałata zebrana? O, super, zebrane. Podoba mi się. Podoba mi się. Dobrze, dobrze pracujecie. A teraz będzie was dwójka tutaj. Tak, tu rzucimy. No w sumie tu rzucę, bo i tak de facto... Czekajcie tu. Nie, to ekwipunek. Dobra, rzućmy. Gdzie to jest? Tu jest zgnilizna. Wywalmy to w to miejsce. Dobra. Jest. Świetnie. Teraz tak. Pytanie zasadnicze. Czy żona nadal na nas czeka? Jestem tego ciekaw. Która jest ta godzina? 2:40. No nie wiem. No nie wiem. No nie wiem, czy żonka do tej pory już dawno nie śpi. Czekajcie. Rozpalimy, żeby było klimatycznie. Rozpalmy ognisko. Tak, jest klimacik. Super. I droga żono, droga żono.
Hello there.
Wiesz co, mamy temat. Chciałem się postarać o potomka. Tak, aha, ale już minęła północ, tak? Przyjdź dzisiaj o 19, mój drogi, bo już północ minęła, a ja już nie mam ochoty. <laughs> No, bywa. Dobra, rozumiem.
Goodbye.
Dziękuję, dziękuję za informację w takim razie. No, tak to bywa, słuchajcie. Za późno przyszło się do naszego dworku. Weźmy sobie kąpiel przy okazji, umyjmy się trochę, bo jednak może trochę to też odstraszy naszą małżonkę. Lepiej nie. Dobra, mamy to. To co? Lecimy w takim razie po tą czaszkę. Jesteśmy na miejscu, panie rybaku. Mamy to, mamy tą czaszkę żubra. Mam nadzieję, że będziesz zadowolony. I mam nadzieję, że nadal tu siedzisz. No nie, widzę, jesteś, ale ładna tu okolica, przyznaję, przy tym jeziorku. Choć, kurczę, dlaczego tak daleko? <laughs> Naprawdę kawał drogi.
Witam. Nowa twarz, witaj, nie. Żałujesz, że sobie przecież się poznaliśmy. Pewnie jesteś? No tak, przecież razem zapominasz, masz twoją czaszkę. Aj, tam będziemy się... Ach, teraz pamiętam, na pewno jesteś tym facetem od żony, która mnie kocha. Człowieku, daj mi tę pieprzoną zupę do po prostu. <laughs> Naturalnie, umowa to umowa, proszę naleję ci dodatkową porcję za darmo. Muszę przyznać, myślałem, że jesteś zwykłym oszustem, ale jesteś autentycznie pod wrażeniem. Choć nadal uważam, że możesz mieć problem z hazardem. Ha, założę, że chciałbyś wiedzieć, jaki jest specjalny składnik, ale zabiorę ze sobą to do grobu. A, no dobrze. No dobrze, skoro tak. I to jest zakład, na którym mogę przystać. Dołącz do mnie i mojej osady przydałby mi się taki mistrz jak ty. Bzdura. Mhm. A, to znaczy doceniam to szczerze, byłem trochę zagubiony wracając do doliny po tych wszystkich latach. Moja rodzina już dawno odeszła, próbowałem znaleźć dla siebie jakieś miejsce, które mógłbym nazwać domem. Z chęcią do was dołączę. Zatem pozwól powitać w mojej rodzinie. Jestem pewien, że będziesz pasował. Dzięki, to musi być dla ciebie duży zaszczyt. Uważaj, bo jeszcze się rozmyślę. <laughs> Tak, tak. I mamy rybaka. Mamy rybaka, słuchajcie. I proszę, zrealizowaliśmy zadanie. 10 obywateli dołączyło do nas. Ładnie. Jestem w pełni zadowolony. Dziesiątka, dziesiątka. Super, podoba mi się. Natomiast tak, Roland. Teraz tak, trzeba ciebie gdzieś tu przypisać. No, do domku. Mamy 3 domki już dostępne tylko. A dajmy cię tutaj. Sądzę, że w tym miejscu blisko rzeki. Ewentualnie jakieś przesiedlenie, później się będziemy zastanawiać. Ale tak, tutaj cię akceptujemy w tym domku. Zaraz cię jakaś pani przywita w naszym progu. I na razie z tego względu, że nie mamy jeszcze chaty rybaka, to byś się zajął, proszę pana. Ty masz fajną szósteczkę, tak? Ty jesteś dobry w to, to może byś się zajął. Kurczę, tylko czym? Czego by cię tu przypiąć? A wiecie co? W sumie pasuje ci do chaty zielarza. Chata zielarza idealnie pasuje, żebyś się mógł tym zająć. Póki nie mamy chaty rybaka, to zajmij się tym i jak najbardziej mi to odpowiada. Będą ziółka świeżutkie, pachnące. Roland, ciebie natomiast tutaj, tak, to jest pasuje. Ciebie bym wrzucił do drewutni, nie. Tutaj, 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 stodoła. Do studni to nie.
Do szopy rolniczej, stodoła, kurnik. Sądzę, że tak. Potrzebujemy kogoś do kurnika, więc co, wrzućmy go do kurnika. Jak najbardziej. Tu jest Rosalinda, to chyba jednak nie będzie pasowało, bo to jest zajęte. Niech będzie chyba jednak ten kurnik. Kurnik, hodowca, kurki. Tak, jak dla mnie, mi to pasuje. Mamy rozdysponowane, ten trwa. I nawet zadanie właśnie, co ciekawe, zadanie posiadaj potomka. Ryby mistrz, także misja zaliczona. Dla mnie to mi graj. Czyli dwa zadania od razu. Nowy mieszkaniec, się porobiło komunikatów. Dobrze, dobrze, nasza osada pięknie się rozwija. Mamy dychę, w końcu wszystko ogarnięte. Ja jestem w pełni zadowolony. A teraz, no cóż, pozostaje nam powrócić do osady i zobaczyć, co na temat tej zupki powie nasza żonka. Podobno dobra, zobaczymy. Ryby mistrz. Tak, musimy dostać tą zupkę. Mam nadzieję, że żonka będzie naprawdę zadowolona, bo dużo, naprawdę dużo bieganie nas to kosztowało. Na miejscu pan już kurki pasie, dobrze, a my skoczymy do naszej żonki dowiedzieć się, jak jej będzie smakowała zupa tego rybiego mistrza. Droga żono, mam dla ciebie zupę, to było wiele bardziej skomplikowane niż mi się mogło spodziewać. Konam z głodu, daj mi ją. No, jak smakuje? Jadłam lepszą. Łamiesz mi serce, żono! O, żono moja, no wiesz co, no wiesz co, to ja się tu tak staram, a ty tak surowo. No ale wiesz co, mimo wszystko, ach, naprawdę, jestem zawiedziony. Ale mam nadzieję, że aktualne spotkanie o 19:00? Tak, aktualne jak najbardziej.
See you soon.
Tak, spotkajmy się o 19:00 jak najbardziej. Ja już się nie mogę doczekać. Natomiast, no cóż, my możemy się zająć może faktycznie teraz tą chatą rybaka, ale wiecie co, najpierw skoczę sobie jeszcze do Alwina, bo nie skończyliśmy u niego tego questa. Trzeba oddać mu to zadanie. I ciekawy jestem, co on nam powie na to, że załatwiliśmy niedźwiadka dosyć szybko. Jestem zaintrygowany, więc panie Alwin, pędzimy do pana. O kurczę, zapomniałem miksturę odpalić. Zapomniałem miksturę sobie zabrać. Kawałek drogi nas czeka, ale to nic. Za chwilę się tam spotkamy. A, i jeszcze tu są te rzeczy, te pakunki, te rzeczy, które faktycznie trzeba by zgarnąć. Wiecie co? Tak sobie myślę, że można by jednak to zebrać. Po co tutaj ma leżeć? Skoro my możemy to tym lepiej się zająć, prawda? Ale fajnie, fajnie to wygląda. A tej paczce coś jest? Miód pitny. O proszę, zabierzmy ze sobą. Nam się bardziej przyda, sądzę. Jak najbardziej. Ale to co, jedna rzecz w pakunku? Myślałem, że coś więcej tutaj będzie. Tutaj, a może w tym pakunku coś więcej będzie? Sadzonka jabłoni. O, proszę. Trzeba by w końcu się zająć tymi jabłonkami, tymi sadami, bo to akurat na nas czeka. Ale to co, tyle? Łe, tyle pakunków, a to tylko tyle w środku.
Jeszcze kłody jakbym chciał ewentualnie, no ale to nie będę teraz tego dźwigał. Będziemy z powrotem, lecimy do tej gostowi, pogadać z tym Alwinem. Natomiast tak, temat sadów zdecydowanie trzeba by poruszyć, bo sady bardzo długo rosną. O, mielizna jeszcze. To trzeba będzie to pozbierać w drodze powrotnej. Panie Alwin, panie Alwin, gdzie pan jest? Mamy coś dla pana, panie Alwin. No, jest pan? Jest, super. Słuchaj, ktoś zamawiał dużego, złego misia? Zrobiłeś to ponownie, nie jestem w stanie cię zatrzymać. Postaram się tak z siebie wszystko, zawsze lubiłem sprawdzenie własnych granic możliwości. Dobrze, wystarczy tych przechwałek. Nie musisz mi tego dawać, po prostu lubię rywalizować, czysta satysfakcja. Nie wygrać uczciwie, zasługujesz na to, by dłużej nosić ten łuk. Powinien wrócić do pracy w polu. Kurczę, ty znowu swoje. Ach, panie, liczę, że naprawdę popracujesz nad swoją tutaj ambicją, bo słabo ci to idzie. Naprawdę. No chcieliśmy trochę się pobawić, porywalizować, a ten już się obraził, już łuk dał, on się nie nadaje, on jest tylko w polu powinien pracować. Ej, panie. Ech, nie dogodzisz. Ale co, historia Alwina, mały ogród. O, to jeszcze jest do zrobienia zadanie. Trzeba by się tym zająć, trzeba te nasiona kapusty, cebuli, to wszystko trzeba dostarczyć. No ale naprawdę, Alwin, popracuj nad motywacją, popracuj nad samozaparciem, popracuj nad sobą, bo ciężki klimat z ciebie, ciężki typ z ciebie, byle przegrana już się podajesz. O, tu deski są, okej. Natomiast no co, my nam pozostaje nam wrócić w takim razie do naszej osady. Tak, choć wiecie co, w sumie jeszcze zerknąłbym tutaj do gospody, że tutaj coś szanowna pani ma fajnego. Tak.
Hello.
Jest coś fajnego.
Whatever you need, I've got it.
Ciebie? Buraki, buraki, ale tylko pięć, ale nie chcę tych buraków w sumie kupować. Dobra, sądzę, że
Best goods in the valley.
możemy się pożegnać i wracamy do osady i zająć się chatą rybaka.
See you soon.
Chodź tutaj, kurczę, brązowa siekiera. Nie bardzo, nie bardzo. Nic, słuchajcie. Decyzja podjęta, wracamy do osady i bierzemy się za naszą chatę rybaka. Ogarnąłem trochę naszych pól, troszkę rolnictwo, bo tam były jakieś zaległości, tak samo myśliwego, musiałem kilka narzędzi porobić. A teraz jeszcze, póki pamiętamy, skoczmy do naszej żonki, no bo żeby nam ten temat nie uciekł.
Hello.
Moja droga żono, moja droga żono, czy możemy teraz postarać się o potomka? Do dzieła uczy mnie najszczęśliwszą kobietą na świecie. Kocham cię, kochana. <laughs> Już? O wszystkim? Serio? Szybko poszło. Ojej! Szybko poszło, słuchajcie. I teraz pytanie, czy udało nam się już potomka sprawić? Czy Czy jeszcze? Poczekaj.
Hello there.
Droga żono? Czy jeszcze jeden romans? Nie? Uuu. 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 Rozumiem, że jednak nie ma. Nie ma żadnych problemów w królestwie.
Have a good day.
Dobrze. Dobrze, rozumiem, akceptuję. Najważniejsze pytanie, czy jesteś w ciąży? O, chyba tak, słuchajcie, udało się. Nasza małżonka już jest w ciąży i to za pierwszym razem. Szybko poszło, co nie? Przejdźmy do meritum, czyli zbudujmy naszą chatę rybaka. Zobaczmy, jakie tutaj możliwości ona daje, bo przyznaję, po raz pierwszy będę budował taką chatę. Wcześniej nie miałem w ogóle chęci, możliwości. I chyba, wiecie co, chyba tutaj będzie idealne miejsce. Takie ładne miejscówkę mamy tutaj. Zobaczmy, przyjrzymy się na naszej mapie, jak to wygląda w kwestii rybek. Myk, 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 zbliżenie elegancko. I teraz tak, gdzie są zwierzaki? Gdzieś tutaj było to. I są, dobra. I co my tu mamy? Tutaj widzę szczupak, słuchajcie. Będziemy mieć możliwość łowienia szczupaka. O, to byłoby super. To byłoby naprawdę super, więc w takim razie tutaj, w tym miejscu postawimy. Tylko tak dobrze, tak żeby to fajnie wyglądało. Bierzemy sobie, a tylko, gdzie to jest? Tu, o, idealnie. Chata rybaka. O, ale to trzeba na wodzie postawić bezpośrednio. O, dobra, no to sądzę, że tutaj będzie dobrze. Proszę, zaplanowane. Tylko tak, młotek do ręki. Znaczy pytanie, czy ja mam młotek? A figę, <laughs> haha, nie ma młotka. To co, muszę się wrócić. Od razu przy okazji weźmiemy sobie zasoby. Pewnie to trzeba desek, kłód, słomy, standard. No i sam młotek, co teraz trzeba, muszę też zrobić, więc szybkie przelot z powrotem do magazynu i stamtąd znowu zgarniemy nasze zasoby. Dajcie mi momencik, ale fajnie. Po raz pierwszy postawię sobie chatę rybaka. Jestem zadowolony. Więc tak, co jest nam tu potrzebne? Narzędzia. Młotek mam? Nie, w sumie mam. Tutaj młotek, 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 młotek. Nie ma młotka. No to problem. To tak, trzeba sobie zrobić taki młotek w takim razie. Weźmiemy sobie parę desek, bo tych akurat nam pewno będzie potrzeba, bo te deski widzę wszędzie się już teraz pojawiają. To tam jeszcze, bo potrzeba nie deski, tylko w dół. Tak, opa i są. Patyki i kłody. Kłody na początku, tak z dychę, z dwie dychy. Z dwie dychy weźmiemy, a może 30? Nie, z dwie dychy, bo znowu przedźwigniemy się. Już się przedźwigaliśmy. No nic, dobra, ale jeszcze patyków trzeba zabrać ze sobą. Paręnaście sztuk. Dobra. I pytanie, czy słoma też się przyda? Jest tu słoma? Jest. No to też zbierzemy.
I super. I to powinno chyba styknąć, mam taką nadzieję. Nie jest tego zbyt dużo, ale musi starczyć. Trochę się przydźwigaliśmy, ale damy radę. Tylko tak, najpierw zróbmy sobie młotek. Więc szybkie tak, szybkie tworzenie. Ciach, dziękuję. I idziemy budować. Mam nadzieję, że te surowce, które mam, będą wystarczające, żebyśmy nie musieli dwa razy latać. A i chata rybaka, kurczę, no w końcu. A ta pani tak dziwnie idzie. Gdzie ona idzie? Halo, dzień dobry. A pani gdzie idzie? Kim pani jest? To jest nasza mieszkanka? Tak. O kurczę, to jest jedna od nas. Ale dlaczego ona tam idzie? Dobre pytanie. O co jej chodzi? Gdzie na spacer sobie poszła? No to wygląda. Jakiś spacer sobie urządza. Dobra. Mniejsza o to. Nie będę się wtrącał. To co tam ona ogarnia. Już przyznaję, nie rozumiem. Nie rozumiem. Ekwipujemy młotek. Ciach, dziękuję. Do dzieła. Teraz tak, poczekajcie, trzeba ekwipować. Tak, tutaj mamy to. No i dobra. Teraz poczytamy naszą budowę. Jest kłoda. Wszystko ładnie. Pyk, raz, dwa, trzy. Oj, chyba za daleko jestem. To będzie dobrze? No, teraz się buduje. I jak ładnie postępy, elegancko. Tuk, tuk, puk. No i powiem wam szczerze, podoba mi się. Podoba mi się ta chatka. Nawet z tego trybu budowania. No nie wiem, czy mi tych surowców nie zabraknie, bo jednak widzę tutaj sporo ścian ma to wszystko. Ale chyba damy radę. Ściana za ścianą, deska za deską, kij za kijem, po kolei. Choć przyznaję, tak jak mówiłem, gdyby to było od razu... Oho, chyba brakuje nam surowców. Najgorzej. Dobra. I już wiem, że tak, kłoda poszła, tylko patyków. To postawimy trochę tego dachu. Tak, dach trzeba ogarnąć. Słomy, słomy. Więc tego chyba jeszcze mamy. Ale tak, brakuje nam kłody i brakuje nam patyków. To już widzę, że za mało tego mamy. I myk, pierwszy daszek jest i elegancko. Powiem wam szczerze, podoba mi się ten system budowania w tym widoku. Chyba będę go musiał częściej aktywować. <laughs> Bo naprawdę wygodne. Wygodne, tak fajnie widać, jak te postępy budowania idą. Choć, no dobra, zielony, niech będzie to, że zielony, choć lepiej byłoby, gdyby od razu było to nałożone. Okej, i mamy kolejny fragment dachu. O proszę, o proszę, spod wody. Nawet dźwięk się tłumi. I powiem wam szczerze, że ta gra, tak teraz patrzę z tej perspektywy, gdzie nam tego młotek w ręce, ciekaw jestem, co by było, gdyby twórcy spróbowali odwzorować ten widok, właśnie ten, w VR-ze, na przykład właśnie rozgrywka VR. W sumie jest pewien potencjał na VR-a tutaj, żeby samym tym młotkiem musicie faktycznie machać tą ręką, żeby tutaj ten dach zbudować. Kurczę, jest potencjał na VR-a nawet. Ciekaw jestem, czy twórcy myśleli o tym. I tak, tutaj faktycznie patyki, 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 pewnie kłody. No tak, jeszcze tego trochę jest. Dobra, ale wracając do tematu VR-u, przyznaję, Gra ma potencjał. Gra ma potencjał na VR i kto wie, może kiedyś zobaczymy ją w możliwościach właśnie rozegrania tego w takim trybie. Chciałbym zobaczyć właśnie więcej takich tytułów. A swoją drogą, tutaj ta pani wraca. Chyba spacerek sobie zrobiła dookoła, nie wiem. Dziwna kobieta. <laughs> Zdecydowanie dziwna. Dobra, ale weźmiemy sobie, słuchajcie, weźmiemy albo tak, może zagadajmy, kim ty jesteś w ogóle? To najpierw weźmiemy sobie patyki i kłody. Zanim ona tam do nas dojdzie, to jeszcze trochę jej zejdzie. Słomę to mamy, natomiast tak, patyków trzeba więcej. Tak, weźmiemy wszystko. To więc parę sztuk kłód też. Zdycha, styknie, styknie. No to co? Jesteśmy gotowi? Tak sobie myślę, tak, deski już są chyba nam niepotrzebne. O, 8 zostało. I faktycznie to poszło. No i dobra, i kim pani jest i dlaczego pani się tu kręci? Cibora, Cibora, to dlaczego tak jest? Gibora, przepraszam. Dlaczego? Do szwalni ty idziesz może do pracy. I co, naokoło? O kurczę, to wiecie co, trzeba będzie pomyśleć nad jakąś drogą tutaj, żeby zrobić. Bo może ona właśnie z tego pseudo-tawerny, tych stołów, ona tak sobie naokoło szła. Dosyć dziwne. Dziwne, że sobie wybrała najkrótszą drogę, ale spoko. No to co, kończymy naszą chatkę. Kończymy naszą chatkę rybaka. Mam nadzieję, tylko żeby jeszcze trafić. Mam nadzieję, że nasz rybak doceni kunszt naszej pracy. Naprawdę ciekawa, ciekawa konstrukcja. Tak, jeszcze podosłowiłem parę ścian. I będziemy zadowoleni. Będziemy mieć teraz naprawdę mocno urozmaiconą dietę. Będziemy mieć rybki, będziemy mieć warzywa, będziemy mieć mięsko z jelonka i nie tylko. To teraz tylko nam brakuje więcej sadów. O, jaka ładna sieć. Brakuje nam jeszcze tylko więcej sadów, więcej owoców i ewentualnie miodu. To bym jeszcze widział faktycznie miód. A ciekawy jestem, czy miód będzie jako tako do jedzenia, czy nie. No i też fajnie byłoby więcej ze zbóż tutaj ogarnąć. Ej, czy ja rybę widziałem? Poczekajcie, czy już rybka nam tutaj podpłynęła tak blisko? Słuchajcie, gdzie tutaj widziałem gdzieś rybkę? Gdzieś tam była ta rybka. A tam jest faktycznie, widzę tam oddali. Jest nasz szczupak, jest, powróciły szczupaki, dobra. To kończmy tą chatkę, żeby jak najszybciej zacząć łowienie. Rybka dobrze by była, więc urozmaicenie. No i mamy faktycznie naszą chatę. No i super, to doceniamy. Zobaczmy, jak możemy zarządzać, co potrzeba. Ucznia rybacka, nóż, tak, zmieńmy naszego nowego obywatela. Długo nie popracował jako zielarz.
Więc przestawmy, tak, idealne miejsce. Teraz z chaty zielarza na chatę rybaka. Tak, o i tu. Świetnie. I mamy chatkę rybaka, już pracownik najęty. Teraz jeszcze przydzielić zadania. Rybka będzie tutaj, sądzę, że 100% zrobimy, albo może rybie mięso. Ale jak to szczupaka nie ma? Ej! No czuję się oszukany, przecież szczupaka, że tam szczupaki pływają. Dlaczego szczupaków nie ma? Dobra, wiecie co, zróbmy tak, że tutaj tego mięsa będzie zwykłego, tak, jakieś proporcje takiego, żeby się też nie psuło, to może suszone damy. Zróbmy tak tutaj 60, 70. Poczekajcie, tak się zastanowić. 80 do 20 powinno wystarczyć. Dobra, słuchajcie, takim to akcentem zakończyliśmy nasze przygody z dzisiejszym rybakiem. Ja jestem w pełni zadowolony. Chata rybaka stoi. Teraz super, dobro, wójt tam coś jeszcze coś ogarnia. No ale my mamy. I mamy rybaka, i mamy próby walki, próby pozyskania potomka. No liczymy na to, że potomek niedługo się pojawi. Jestem naprawdę w pełni usatysfakcjonowany z tego, co udało nam się zrobić. No pięknie się ta chata rybaka prezentuje. Naprawdę zacnie. Natomiast jeżeli ten epizod wam się podobał i chcielibyście kolejne zobaczyć, to pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!